Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Chciałbym zaprosić na jutro na godzinę 20:20 na live. Będzie to live, który podsunął ktoś, kto napisał maila i zadał pytanie całkowicie prywatne, ale odpowiedziałem mu oczywiście na maila, ale jednak uważam, że pytanie powinno być zadane publicznie i publicznie powinna być dysputa, debata i wykład na temat tego, czy sceptyk może nauczyć się magii, nie sabotując jednocześnie samego siebie. Czy osoba, która jako tako nie uznaje istnienia magii, czyli w nią nie wierzy, a magia odrzuca pojęcie wiary, czyli w magię nie trzeba wierzyć, żeby ona była, czyli jest to dla sceptyka ciekawe, czy napisał taki sceptyk właśnie do mnie, czy on jako sceptyk mógłby spróbować osiągnąć coś w tej dziedzinie. Odpisałem mu, że jak najbardziej, tylko że żeby się przekonać, musi zainwestować 250 zł wczesne. Ale w każdym razie zapraszam wszystkich sceptyków i nie tylko na jutrzejszy live na 20:20, gdzie właśnie porozmawiamy sobie, czy sceptyk, ateista może się uczyć magii. Zadawano mi wielokrotnie pytanie, czy chrześcijanin, katolik może się uczyć i praktykować magię. Ale jeszcze nikt nie zapytał, czy ateista i sceptyk może praktykować magię. Więc jeszcze raz gorąco zapraszam, bo jest to według mnie bardzo fajny temat, warty przegadania publicznie, grupowo. Zapraszam na jutro na godzinę 20:20 wszystkich sceptyków na live'a. Trzymajcie się, cześć.